Witajcie, właśnie wracam z strajku rolników pod Pałacem Prezydenckim w Warszawie. No, frekwencja dopisała, ale mogło być raz więcej i jednak im więcej, tym możemy coś zrobić. Zapowiadane już są za 2 tygodnie kolejne protesty i też zapraszam do udziału, bo taka mała grupka ludzi nie będzie miała siły przebicia z całą tą ideologią. Ogólnie na strajku nic nie nagrywałem, z tego względu, że tam i tak było gwarno, i tak było tłoczno. Spotkałem kilku widzów, których pozdrawiam. Było głośno, było gwarno i nastroje też były gorące. Także co? Nie składamy broni, działamy dalej i myślę, że siłą tutaj tłumu pokażemy swoją rację, stawimy opór tej ideologii, która stawia zwierzęta ponad człowieka. To troszeczkę już świat staje na głowie i wąska grupa aktywistów ma decydować o tym, co reszta społeczeństwa ma robić. Mówić im, że to, co do tej pory było dobre, nagle okazuje się złe, do naszych, sprzeczne z naszymi tradycjami, przyzwyczajeniami, z tym, z czym byliśmy wychowani. No na to nie możemy się godzić, a merytoryczna dyskusja z tymi ludźmi nie ma najmniejszego jakiegoś sensu, to o czym się przekonałem po prostu na profilu Białe Kłamstwa. Tam jest zaślepienie i po prostu jedynie możemy troszeczkę swoją postawą pokazywać opinii publicznej, jak naprawdę świat wygląda, na czym on stoi, że nie stoi na głowie i nie będzie nam tutaj Kaczyński merdał naszym psem. To on jest ogonem, a społeczeństwo psem i on usiłuje pomerdać całym społeczeństwem. Także na to nie zgadzamy się i zapraszam na relację z dzisiejszego protestu.
Przyjaciele, kagańce to symbol naszej zagłady. To jest potwór, zdejmujemy kagańce, panowie, nigdy więcej kagańców. Panowie, nie bójcie się mandatu, bo to jest strach, niech będzie wam obcy. Zdejmijcie kagańce. W innym przypadku
Minister rolnictwa Ardanowski, sądzić o nim każdy może co chce, natomiast nikt nie powie, że nie jest to chłop.
Bez jaj!
Tak!
Wczoraj zostaliśmy po raz kolejny opluci. Dlaczego?
Murem za Ardanem! Murem za Ardanem!
Dlaczego? Proszę Państwa!
Murem za Ardanem! Murem za Ardanem!
Dlaczego zostaliśmy wczoraj opluci?
Murem za Ardanem!
Kto z Was wie, kto to jest Grzegorz Puda?
Nie!
Ręka do góry, kto to jest Grzegorz Puda? A to jest wasz nowy minister rolnictwa! Człowiek, który fotografuje się z organizacjami pseudoekologicznymi, antyhodowlanymi. Ich wielki przyjaciel. Tak ma wyglądać nowy gabinet polityczny w Ministerstwie Rolnictwa? Czarek Wyszyński z Fundacji Viva i Dobrusia Gogłoza z Otwartych Klatek. Tego chcemy? Minister ostatnio powiedział po łacinie, że zrobił co mógł, jak ktoś inny potrafi, niech też zrobi. To jest marsz pogrzebowy, ja też powiem po łacinie, żeby pamiętali. Mors stupefit est natura, cum resurget creatura. Świat z naturą się zadziwi, bo umarli wstaną żywi. I dzisiaj polskie rolnictwo jest umierające, ale wstaniemy i oni wszyscy się zadziwią. Tak jest czy nie?
Tak jest! Szanowni Państwo, mówimy, że jesteśmy tutaj wszyscy, ale bardzo proszę chwilę ciszy. Mówimy, że jesteśmy wszyscy, że jesteśmy razem, to prawda, ale dzisiaj, szanowni Państwo, brakuje jednego wielkiego przywódcy, którego zamordowali za prawdę, za to, że nas bronił. I dlatego, szanowni Państwo, proponuję uczcić minutą ciszy śmierć świętej pamięci Andrzeja Leppera.
Andrzej Lepper! Andrzej Lepper! Andrzej Lepper! Andrzej Lepper!
W tym radiu powiedziano, że jest nas tutaj kilkaset osób. Rozumiecie to? Rozejrzyjcie się dookoła po sobie. Kilkaset osób. Media propagandowe, reżimowe. To jest po prostu propaganda jak w Korei Północnej. Tylko czekać, aż założą mundury i będą w mundurach w tej telewizji występować pisowskiej. Kaczyński! Zdrajca wsi!
Ruszamy! Zróbcie hałas! Co tak cicho?
Jacyś tam aktywiści, tak?
Bis! Bis! Farbowany lis!
Na wysokości hotelu Bristol.
Nazywam się Marek Miszko. Jestem małym trybiczkiem w tej całej manifestacji. I mieszkańcy mają do powiedzenia. Ja tylko przypomnę, że dziś są naszymi gośćmi. I my tutaj tworzymy
Szanowni Państwo, jestem tutaj, żeby powiedzieć Wam, że Wasza walka to nie jest walka tylko o hodowlę w Polsce. Wasza walka to nie jest walka tylko i wyłącznie o przyszłość waszych rodzin, waszych najbliższych, waszych gmin czy waszych miejsc pracy. Wasza walka to nie tylko walka o to, żeby Polska była bezpieczna żywnościowo, żeby była samowystarczalna żywnościowo, a to jest fundament bezpieczeństwa narodowego. Wasza walka jest walką o godność polskiej gospodarki. Taka jest prawda, ponieważ ten rząd i ci wszyscy jego sojusznicy, ta koalicja, Kaczyński, Zandberg, Czarzasty, Budka, oni powiedzieli dzisiaj, że państwo może zachowywać się jak gangster. Oni dzisiaj powiedzieli, że może z dnia na dzień przyjść, zniszczyć kogo chce, wyrzucić na bruk, zniszczyć hodowlę. I przeciwko temu protestujemy. Szanowni Państwo,
Zagłosowała przeciwko tej piątce, to nie tylko ją pogonili z partii, ale wyrzucili też jej córkę z forum młodych PiS.
Sprzeciwił się kotowi Kaczyńskiego.
Proszę Państwa, wczoraj na portalu Telewizji Republika pojawił się artykuł przeciwko piątce dla zwierząt. Natychmiast zniknął, dziennikarkę zwolnili z pracy z tej pisowskiej telewizji. Ja proponuję, że na tej manifestacji teraz rzucimy czapkę. Po grosiku do tej czapki kupimy do Telewizji Republika i telewizji publicznej takie mundury, jak mieli w stanie wojennym dziennikarze z wojska. Niech w nich występują, od razu będzie jasne. A teraz zamieńcie się w słuch, zanim oddam głos panu posłowi Bosakowi. Posłuchajcie a propos tej nocy długich noży. Dwuminutowa wypowiedź wdowy po świętej pamięci profesorze, byłym ministrze środowiska Janie Szyszko, który został zniszczony przez własną partię, a chciał dobrze dla rolnictwa, dla myślistwa. Jedyny fachowiec w tym kraju, który znał się na rzeczy w tej dziedzinie. Posłuchajcie, co ona mówi, jak niszczyła profesora własna jego partia.
Że miał zakaz występowania w telewizji publicznej. Miał zakaz do końca, nawet tuż przed śmiercią. Przecież to była kampania wyborcza. Współpracownicy męża próbowali, prawda, tam z dziennikarzami rozmawiać. Dziennikarze rozkładali ręce. Pan Jacek Kurski od początku do końca pilnował tego, żeby drzwi telewizji publicznej dla męża były zamknięte. To są fakty. Faktów jest wiele innych, proszę Państwa, jeszcze. Ja mam nadzieję, że będę miała okazję o tej trochę ciemniejszej stronie powiedzieć, ponieważ ona jest. To nie było tak różowo. Natomiast najgorsze ciosy były od swoich. I to jest problem, proszę Państwa. Czy Państwo sobie wyobrażają, że mąż się spotkał z takim zarzutem, ty się chwalisz wiedzą, ty jedziesz tam, chwalisz się wiedzą i ich denerwujesz. Chodziło o Unię Europejską. Proszę Państwa, to jest fakt. Mąż to usłyszał od ważnej osoby Prawa i Sprawiedliwości. Miał zarzut, że ma wiedzę i z tej wiedzy korzysta i się nią posługuje. Taka jest prawda. Jedna z organizacji, proszę Państwa, pozarządowych dostała 30 milionów złotych na akcję wykańczającą pana profesora Szyszko i doprowadzenie do tego, żeby został usunięty z funkcji ministra. Nie wiem, czy Państwo wiecie o tym, ale to są też fakty. Fakty też są takie, że na przykład sukcesy męża i ministerstwa były przypisane innym ministrom.
I ci ministrowie się wypowiadali, nie mówiąc nic, że to nie jest ich zasługa. Mimo wszystko mężowi na arenie międzynarodowej udało się wynegocjować dla Polski wszystko, co chciał. Wygrał wszystkie procesy w Trybunale. Taka jest prawda. Mimo wszystko, mimo tego ogromnego hejtu, mimo tej ogromnej krytyki, mimo ogromnego oporu, nie tylko w opozycji.
Takie są fakty o tej partii. Już spędzę to milczeniem. Pan poseł Krzysztof Bosak, bardzo proszę.
Proszę Państwa, dopiero teraz widać, ilu nas jest tak naprawdę. Jest nas bardzo dużo i podejrzewam, że to jest największy strajk rolników. Tutaj jest największa ilość od kiedy Prawo i Sprawiedliwość rządzi, nie było w Warszawie więcej rolników. A było już bardzo dużo swego czasu. Było nas bardzo dużo, jest nas teraz jeszcze więcej i ja teraz to widzę. Kochani, sytuacja jest trudna. Sytuacja jest trudna. Po rozmowie z prezydentem widzimy w nim, myślę, że podobną twarz jak tutaj u każdego z nas, czyli zakłopotanie. Z jednej strony chciałby dobrze, a z drugiej strony widać, że nie ma za bardzo wyjścia, bo rachunek ten polityczny jest prosty i jasny. I ja rozumiem to, co ja dzisiaj zrozumiałem na tym spotkaniu, to nie wiem, czy tutaj chodzi bardziej o gospodarkę, tym, którzy to wprowadzają, czy o coś innego. Czy my nie stajemy się ofiarami wprowadzania, myślę, że za dużo nie powiem, pewnej ideologii, której my musimy postawić opór. Ja nie usłyszałem tego bezpośrednio, ale ja to rozumiem i ja to widzę. I bardzo trudno jest walczyć ze zmianami ideologicznymi na argumenty merytoryczne, na rozmowę, bo ci ludzie są tak zaślepieni, że oni nawet nie chcą rozmawiać. Mało tego, nie chcą słyszeć. I ja dzisiaj wiem, że jedyna siła, która może nas poprowadzić, to jest siła ulicy i siła strajku, która musi być. Bo nie ma dzisiaj innej możliwości, żeby przeciwstawić się tej zaślepionej polityce, która idąc tak daleko ślepym tunelem, nie ma światełka na końcu. Oni nas tam prowadzą. I tylko nasz zdrowy rozsądek będzie mógł temu wszystkiemu się przeciwstawić. Ale nie wygramy tego, kochani, na argumenty, które jasno stoją po naszej stronie i z tego, co ja też zrozumiałem, stoją po stronie prezydenta. On Uważa tak jak my. Ale co z tego, kiedy dzisiaj decyzje zapadają w innym budynku? I dzisiaj ja uważam też, że musimy jasno wymagać od tych tutaj, którzy tutaj dzisiaj stali przed chwilą. Ja widziałem tylko, jak schodzili. Nie wiem, czy bym uwierzył w to, jak on tak patrzył. Ale oni mają swoich ludzi w Senacie. Oni mają też swoich ludzi w Sejmie i mają swoich kolegów w różnych opcjach politycznych. I musimy od nich wymagać, żeby przekonywali. Ja myślę, że tutaj nie chcę mówić za dużo, ale my będziemy wymagać od PSL-u tego, żeby tym zachowaniem odkupił swoje grzechy dotychczasowe. Panie prezesie, tego od pana oczekujemy. Ja nie zrozumiem, kiedy PSL zagłosuje w Senacie, choć jedna ręka pójdzie za tą ustawą. Oni złamali podstawową zasadę. Nie liczą się z nami, z naszą rozmową, z dyskusją z nami. I to jest pierwszy argument, dlaczego to nie może być przegłosowane. A na drugim miejscu stoją argumenty merytoryczne. I mało tego, macie kolegów w Koalicji Obywatelskiej, z którymi pracowaliście. Trzeba ich zmusić. Ja nie pozwolę, żeby posłowie, którzy też przychodzili do nas na wiece, popierali nas, podnosili rękę przeciwko nam. Ale to jest tylko i wyłącznie siła ludzi, którzy mogą na ulicy pokazać, że trzeba się z nami liczyć. Jest tutaj dzisiaj nas około 10 tysięcy. Nie przesadzam. Pamiętam, jak policja po ostatnim proteście dała szacunki, że było 7 tysięcy. Dzisiaj jest więcej. Musi nas być dużo, dużo więcej za 2 tygodnie. Nie ma innej możliwości. I ja widzę tutaj twarze ludzi, którzy byli z nami rok temu, 2 lata temu, którzy też takich, którzy nie czuli potrzeby wspólnego działania, ale dzisiaj nie ma innego wyjścia, bo dzisiaj oni, jutro my.
Proszę Państwa, nie ulega wątpliwości, że dzisiaj jesteśmy na wojnie ideologicznej. Niestety tak jest. Dzisiaj przeciwko nam jest ideologia. Ideologia, która na pierwszym miejscu stawia zwierzęta, a na drugim miejscu stawia ludzi. Dziwimy się temu, że właśnie podczas rządów Prawa i Sprawiedliwości to właśnie ta ideologia dzisiaj ma najwięcej do powiedzenia, więcej niż miała kiedykolwiek dotąd. Niestety, po spotkaniu z panem prezydentem, który ewidentnie jest po stronie rolników i to mu trzeba przyznać, za co jesteśmy mu wdzięczni, że się z nami spotkał. Ale niestety nie mamy wyjścia. Musimy walczyć, musimy wychodzić na ulicę i musimy Zgodnie z prawem, póki co, spokojnie, ale walczyć o siebie. Inaczej, drodzy Państwo, przegramy. Tylko zjednoczeni, tylko razem możemy wygrać. Jest nas dzisiaj, tak jak Michał powiedział, około 10 tysięcy. Kolejnym razem musi być więcej. W przeciwnym razie oni się nie cofną. Mamy bardzo silnego przeciwnika. Mają media publiczne, do których nas nie dopuszczają. Mają nieograniczone pieniądze publiczne, czyli nasze. Nasze pieniądze wydają przeciwko nam. Zdradzili nas, Polaków, polskie rolnictwo, polską rację stanu. Musimy o siebie walczyć. Drodzy Państwo, tylko w naszych rękach jest nasz los. Tylko dzięki zjednoczeniu i tylko dzięki temu, że będziemy razem, możemy wygrać. Jeśli nie wyjdziemy na ulicę następnym razem, po prostu nas zniszczą. A zniszczy nas Prawo i Sprawiedliwość, bo Prawo i Sprawiedliwość dzisiaj jest partią zdrajców, zdrajców polskiej wsi. Proszę Państwa, zjednoczmy się, zjednoczmy się bez względu na to, jaką organizację reprezentujemy. Powtarzam również słowa do polityków, niezależnie od tego, jaką partię reprezentujecie. Wyprostujcie kręgosłupy, bądźcie za nami, bądźcie za rolnikami. Niedługo powiemy sprawdzaj. Wieś na pewno powie sprawdzam partii Prawo i Sprawiedliwość, które z pewnością na wsi przegra. Nie będzie miało czego szukać na wsi, bo zdradziło nas, zdradziło rolników i to był ich ostatni raz.
Koleżanki i koledzy, co najważniejsze, jesteśmy przed budynkiem, w którym zasiada głowa państwa i to głowa państwa jako pierwsza przyjęła naszą delegację i jako pierwszy sam osobiście z nami się spotkał. I za to chwała prezydentowi, bo rzeczywiście to, co powiedzieli koledzy, to, co powiedział prezydent, my wnioskujemy w prosty sposób i odbieramy w prosty sposób. Prezydent jest po stronie polskich rolników. Prezydent powiedział piękne słowa. Koledzy, dzisiaj ci, którzy wprowadzili tą ustawę, muszą czuć odpowiedzialność przed państwem polskim i przed Bogiem. I chwała za to prezydentowi, że jest po naszej stronie. Tu nie ulega Najmniejszych wątpliwości, że za 2 tygodnie ma nas być 3, 4 razy więcej, bo już dziś nawet politycy, którzy muszą głosować, chociaż nie muszą, ale w kuluarach mówią, że tylko ulica może załatwić nasze interesy, bo z ideologią nie zwyciężymy, z nimi nie ma żadnej dyskusji, to co powiedział Michał, to co powiedział Szczepan. I dzisiaj przestańmy się obrażać na siebie. Jeżeli my i Michał, a tym bardziej ja, potrafiłem wybaczyć PSL-owi, to my wszyscy powinniśmy sobie wybaczyć. Wybaczam nawet Markowi Sawickiemu, panie prezesie. Szanowni Państwo, także powinniśmy być razem. Brawo dla PSL-u, brawo dla posłów, wszystkich posłów, którzy są z nami. Bo tylko w ten sposób możemy wygrać. Także, szanowni Państwo, bardzo serdecznie się cieszymy. Jeszcze raz jestem pod wrażeniem, że mogliśmy, no może nie w 4, w 6, w 8, w 12 oczu siąść naprzeciwko siebie i porozmawiać jak chłop z chłopem. I co najważniejsze, pamiętajcie, pan prezydent dostał zaproszenie na gospodarstwo Michała i liczymy na to, głęboko w to wierzymy, że przyjmie to zaproszenie i będzie. I my do Michała też pojedziemy.
Kochani, tutaj kolega Sławek bardzo optymistyczny jest, ja jestem bardziej pamiętliwy i bardziej wymagający. I ja będę wymagał, będę pamiętał, ale mam też do was radę jedną, rolnicy. Wrócicie dzisiaj na wieś. Naszykujcie sobie widły, postawcie koło domu, idźcie do sąsiada i powiedzcie, jedziesz z nami za 2 tygodnie. Jak nie jedzie, to użyjcie tych wideł i niech tam na plecach odciśnie się trójząb albo 4 zęby tych wideł. Nie ma dzisiaj innej roli. Nie ma innej możliwości. Musicie to zrobić. Musicie przemówić. Tutaj też niestety argumenty merytoryczne nie trafiają, bo telewizja publiczna, która jest w rękach Prawa i Sprawiedliwości, rozbija jedność rolników, robi to bardzo skutecznie, a wy udajecie, że się tego boicie. Nie bójcie się iść do swoich sąsiadów i powiedzieć mu, jedziesz ze mną, będziesz tam z nami i będzie nas dużo, dużo więcej, bo co to za gminy rolnicze, gdzie tutaj jest 3, 4 rolników z jednej gminy. Musi tutaj nas być dużo więcej, dużo, dużo więcej, ale musi być to mocno powiedziane. Oni muszą widzieć w was pewność i przekonanie, bo jeżeli w was będą widzieli niepewność, to po co tu przyjadą z niepewnymi ludźmi? Tylko pewność i przekonanie ich przekona. I wasza świadomość musi być wyższa. Już dzisiaj jesteście mądrzejsi. Wyszedł prezydent, wyjdą inni. Wyszli ci, którzy kiedyś może nie wychodzili. Okej.
I dzisiaj Jarosław Kaczyński każe wydłużyć łańcuchy dla psów. Niech on poluzuje łańcuchy dla swoich posłów. Bo on właśnie za pomocą tej ustawy pokazał, jak wyprowadza te swoje wytresowane pershingi na krótkim łańcuchu na spacer, tylko i wyłącznie po wybetonowanym chodniczku, żeby sobie tam łapek nie skaleczyły. A oni nie chcą iść do lasu, szukać klejnotów, szukać tam trufli. Oni chcą gówno na chodniku. Taka jest prawda, kochani. Chcą byle co, byle co jeść, byle co mieć i być byle kim. Pokazali to.